Już na wstępie wyjaśniamy. Nowy Touareg to bardzo dobre auto, z pewnością nie gorsze od poprzednika, tylko po prostu inaczej skonfigurowane. Konstruktorzy drugiej generacji wyszli ze słusznego założenia, że większość kupujących Touarega rzadko kiedy wyjeżdża nim na prawdziwe bezdroża, a najczęściej podróżuje po drogach asfaltowych. Dlatego też w wersji bazowej wyposażyli pojazd w napęd na cztery koła, four motion, ale pozbawiony blokady tylnego i centralnego mechanizmu różnicowego oraz reduktora, elementów przydatnych tylko podczas jazdy offroadowej. Dzięki rezygnacji z tych podzespołów udało się obniżyć koszty produkcji bazowej wersji. Na szczęście producent nie zapomniał o użytkownikach kupujących Touarega ze względu na jego znakomite właściwości terenowe. Przygotował dla nich specjalny pakiet w cenie siedem tysięcy sześćset złotych, zawierający wymienione wcześniej brakujące elementy oraz podwyższone nadwozie, z przodu o dziesięć milimetrów, z tyłu o piętnaście i większy zbiornik paliwa. Oprócz nich testowy egzemplarz wyposażony w elementy pakietu terenowego w trudnych warunkach radził sobie wcale nie gorzej niż poprzednik. Dodatkowo pomocne okazały się kompas, wysokościomierz oraz system kamer pozwalający obserwować przestrzeń z boku auta. Jeśli fan offroadu zechce sprawić, by jego Touareg nie tylko świetnie jeździł w terenie, ale i bojowo wyglądał, może zaopatrzyć auto w pakiet designerski Terrain Style, zawierający między innymi okrągłe końcówki wydechu oraz progi i zderzaki w optyce offroad. Nowego Touarega wyróżniają przede wszystkim systemy wspomagające jazdę, przydatne głównie na asfalcie. Są wśród nich automat z radarem A C C automatycznie utrzymujący dystans od poprzedzającego pojazdu oraz Front Assist, działający niezależnie od tempomatu, system ostrzegający wizualnie i dźwiękowo kierowcę, gdy odległość od jadącego z przodu pojazdu jest zbyt mała. Touarega doposażyć można także w asystenta toru jazdy Lane Assist, ostrzega o zmianie pasa ruchu bez włączonego kierunkowskazu, oraz układ Side Assist, monitorujący martwe pole w lusterku. Wszystkie wymienione systemy należą do pakietu kierowcy, który dostępny jest za dopłatą trzynastu tysięcy złotych. Biorąc pod uwagę dużą pojemność silnika i wysoką masę auta, średnie spalanie podczas testu dziewięć i trzy litra na sto kilometrów uznajemy za bardzo rozsądne. Ogólnie naszym zdaniem jednostka trzy zero T D I to optymalna propozycja dla Touarega. Duża moc gwarantuje świetne osiągi na asfalcie, a wysoki moment obrotowy pomocny będzie w jeździe terenowej. Drobne zastrzeżenia mamy do działania ośmiobiegowej automatycznej skrzyni, która zwłaszcza przy redukcji powinna nieco szybciej reagować. Pneumatyczne zawieszenie zapewnia wysoki komfort podróżowania, a podczas dynamicznej jazdy zachowuje się poprawnie. Zauważyć można tylko lekkie wychyły nadwozia. Zaskakująco skuteczny okazał się układ hamulcowy. Nowy design sprawił, że auto nabrało wyraźnie dynamicznego charakteru. Zmiany widać także w środku, gdzie pod względem jakości użytych materiałów i stylistyki Touareg może w końcu rywalizować wśród elity luksusowych S U V-ów. Tradycyjnie wnętrze oferuje dużo przestrzeni oraz wysoką funkcjonalność. Tylna kanapa jest przesuwana wzdłużnie, zakres szesnaście centymetrów, I co ważne, ma regulowany kąt oparcia. Volkswagen, rezygnując z oferowania w bazowej wersji większości podzespołów usprawniających jazdę w trudnym terenie, zrobił odważny, ale i przemyślany krok. Prawdziwi offroadowcy będą mu to mieli z pewnością za złe. Jednak większość klientów wcale nie zwróci na to uwagi, a zachwyci się dużo ciekawszą stylistyką auta i wieloma elektronicznymi gadżetami wspomagającymi kierowcę.